Cześć! Jeśli szukasz sposobu na pozyskanie finansowania dla siebie, swojej firmy, bądź chcesz obniżyć raty obecnych kredytów, to koniecznie oglądaj to wideo dalej. Ja nazywam się Kamil Dyrtkowski. Od dwa tysiące piątego roku działam na rynku branży finansowej, współpracując z największymi bankami w Polsce. Jestem w stanie pozyskać dla Ciebie najtańsze i najlepsze, najbardziej dogodne finansowanie, które w tym momencie możesz otrzymać. Na pewno zastanawiasz się, jak to możliwe, że niektórzy klienci mają zawsze tanie kredyty, a innym banki oferują droższe propozycje. Otóż składa się na to wiele czynników. Przede wszystkim rodzaj kredytu, wysokość oraz źródło dochodu, sytuacja gospodarcza kraju, a nawet oddział banku, w którym składasz wniosek i przede wszystkim doradca, który Cię obsługuje. Każdy z nas ma indywidualną sytuację i obecnie banki często biorą ją pod uwagę przy ocenie ryzyka kredytowego. Ale co jeszcze wpływa na wysokość raty? Niestety bardzo często tym czynnikiem jest czynnik ludzki, czyli doradca bankowy, który Cię obsługuje. Jeśli trafimy na nieodpowiednią osobę, to możemy niestety przepłacić. I nie mówię tutaj o specjalnym, zamierzonym działaniu, ale o braku wiedzy na temat aktualnych ofert bankowych oraz brakiem wiedzy na temat ofert innych banków. Zgodzisz się ze mną, że doradca danego banku zna oferty tylko tego banku i zazwyczaj nie ma pojęcia o tym, co oferuje konkurencja i czy u konkurencji mogą, możesz uzyskać tańsze kredytowanie. W odróżnieniu od tych osób, eksperci kredytowi zazwyczaj działają z wszystkimi instytucjami finansowymi w Polsce. Takim ekspertem jestem także ja, gdzie działam w Polsce od dwa tysiące piątego roku. Znam aktualne oferty kredytów, leasingów i ubezpieczeń największych instytucji w Polsce. Zgłaszając się do mnie po ofertę finansowania, dostaniesz w odpowiedzi kilka najtańszych możliwości z uwzględnieniem najważniejszych elementów, na które warto zwrócić uwagę. Jestem licencjonowanym ekspertem kredytowym, który jest akredytowany przez K N F, Komisję Nadzoru Finansowego, czyli instytucję, która nadzoruje cały rynek finansowy w Polsce. Numer mojego wpisu znajdziesz w opisie tego filmu bądź w zakładce kontakt na mojej stronie internetowej. Posiadam biura w kilku miastach w Polsce. Jeśli szukasz kredytu indywidualnego, firmowego bądź hipotecznego, jeśli chcesz zmniejszyć ratę obecnych kredytów, nie masz zdolności kredytowej i chcesz, abym pomógł Ci w pozyskaniu finansowania, lub jeśli potrzebujesz ubezpieczenia i chcesz doradzić się kogoś zaufanego, to zapraszam Cię do kontaktu. Wypełnij formularz na tej stronie lub napisz do mnie maila z opisem Twojej sytuacji, a w odpowiedzi przygotuję dla Ciebie najbardziej spersonalizowaną ofertę, e, finansowania, o którą prosisz. Także dziękuję bardzo, że byłeś, byłeś ze mną do końca tego wideo i mam nadzieję do usłyszenia telefonicznie bądź do zobaczenia na spotkaniu.